Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Januszem Nowakiem, terapeutą, terapeutą holistycznym i porozmawiamy o tym, w jaki sposób no, wpływać na swoje zdrowie, w jaki sposób on y, znajduje niektóre rozwiązania niektórych sytuacji dyskomfortowych w życiu pacjenta. Witam Cię, Janusz.
Witam.
Y, powiedz może, tak, tak zacznijmy, no jesteś troszeczkę znany w Polsce, ale zacznijmy może od Twojego backgroundu, twojego, tam twoich, twoich początków w latach osiemdziesiątych, tak w kilku zdaniach. Jak to się zaczęło, że doszedłeś do tego punktu, w którym teraz jesteś? No i później dalej będziemy rozmawiać.
Zaczęło się to w taki dos-, dosyć, dosyć ciekawy sposób. Miało to związek przede wszystkim z miejscem, z którego pochodziła moja mama. Moja mama pochodziła z Podlasia, z miejsca niezwykle e, takiego, no cóż, niektórzy twierdzą, że wręcz okultystycznego. Tam ludzie uwielbiają przeróżne szeptunki, szeptunów i, i przeróżne metody e, niekonwencjonalne. Ja od dziecka brałem w tym udział. Po prostu no, w jakiś tam sposób zostałem tym zarażony, a nawet może i skażony. I te zainteresowania we mnie gdzieś tam rosły, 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 rosły. Ja wielokrotnie byłem świadkiem naprawdę spektakularnych zjawisk, jakie miały miejsce po kontakcie z szeptunką. Wielokrotnie do niej jeździłem, tam właśnie pod Bielsk Podlaski, do Orli. Poznałem tą kobietę bardzo dobrze. I to była, to była pierwsza osoba, która wzbudziła we mnie ciekawość zjawiskami, które, które mają miejsce bez jakiegoś, jak na owe czasy, sensownego wytłumaczenia. I no cóż, zacząłem się tym interesować od bardzo dawna, ale w trakcie tego zacząłem też kształtować jakość tych zainteresowań. W latach osiemdziesiątych wtedy byłem studentem K U L-u. To jest moja pierwsza uczelnia. Poznałem bardzo ciekawych, przede wszystkim biskup Pylak. To jest człowiek, który, który również odniósł, który, który, który w moim życiu ma bardzo znaczącą pozycję, jeżeli chodzi o zainteresowanie ezoteryką. No a później to już plejada znakomitości, no chociażby takich jak Lech Emfazy Stefański, fantastyczny człowiek.